I give you my heart.
Siema, z tej strony. No, z tej strony. <clears throat> Trochę się zgubiłem, ale okej. I jak możecie zauważyć, dropnąłem Spike'a. To było sześć albo siedem dni temu. W tamten, w tamten, w tamten weekend, w sobotę albo w niedzielę. No i mam dla was mini. O, znaczy w sumie opening, ale nie taki mini. Znaczy może mini, nie wiem. <clears throat> Tworzymy jedenaście skrzynek. dziesięć małych i jednego megaboxa. Przed chwilą otworzyłem niechcący jedną małą skrzynkę, bo zapomniałem, że nie nagrywam tego jeszcze. No i zobaczmy, co wypadnie z tych skrzynek. Może jakaś postać, może nie. Przekonajmy się. Pierwsza, pierwsza skrzynka. Nic. Druga. O, trzy klejnoty. I nic. O, dwieście double tokenów. Nic. O, lag. Nic. Znaczy, nic fajnego. Nic fajnego nie wypada, nie? No nic nie ma fajnego. Nic. No naprawdę nic nie wypadło. Dobra. <clears throat> Nie, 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 nie będę Shelly ulepszał, tylko ulepszę sobie Piper. Za dużo Piper nie gram, bo, bo nie gram. Została mi tylko jedna postać do ulepszenia. Ja tego y, nie kupię, bo nie chcę marnować gemów. Chcę zbierać sobie gemy, może na jakąś fajną postać. Nie kupię do niej, nie kupię skina do tego, bo do Shelly, bo już mam skina. Już pięć za pięć dni Piper Armor. Fajnie. Mm. I co, może zagramy kilka gierek. Mm. O, Gwiezdna Moc. A, zapomniałem.
To wezmę. Dobra. Zoba- zobaczymy, czy wygramy, czy nie. I dobra, lecimy z pierwszą grą. <clears throat> Jak nie będziecie słyszeć za bardzo dźwięku, to przepraszam, ale ostatnio w ogóle dźwięku prawie nie miałem. I w ogóle się prawie miałem cichy, bardzo cicho byłem ostatnio. Dobra, ja tu coś robię. Małą rzecz, ale wielką dla nas. O nie? Dobra, podkręcona. Walnięta czara. Bang. Shit. Ja uciekam. Znaczy... O, ta... Yeah. Bum, bum. I zginąłem prawie. Nie! Dawaj, dawaj, dawaj. Proszę, nie, nie. Straciliśmy. No teraz przegramy na stówę. Co? Dobra, uciekamy. Uciekaj, typie. Tak, jesteś mocny? Ha. Wiedziałem. Wygraliśmy. I to moja ostatnia gierka z tego Champion. Bo wszystko już zrobiłem. A można... Uuu, o, jeszcze jedna skrzynka. I nic. A bo tu są jeszcze... Był Game Grab, teraz będzie zadyma, nagroda, napad. Oblężenie. Ja nie lubię oblężenia. Już wam to mówię na start. Będę na oblężeniu pewnie przegrywał. Zaliczyłem jedną... O, mam jedną porażkę. Ej, to ja nie mogę przegrywać. Hmm. Nie, ja wolę nie. Nie przekonuje mnie to. Jaka mapa? Mm. Nie. Albo dobra, zagrajmy.
Bum, bum. Napiszcie w... Yy... O mój Boże, dobra. To było słabe w mojej, z mojej strony. Mega słabe. Zapomniałem, że to są nagrody jeszcze, to... Oh shit. No ale jak ja dostaję? No, ona ma cheaty, nie? Piper ma cheaty. Nienawidzę Piper. Dobra, zabiłem ją. Mamy jeden punkt, mamy jeden, jeden punkt do przodu, ale zaraz na pewno ktoś zginie od nas. Dobra. Leci bomba. Ja wolę nie ryzykować. <clears throat> No, dobra, nieważne. No nie mogę trafić nikogo. Yoda, baby Yoda, baby, baby Yoda. Przepraszam was za ten dzwonek. <clears throat> Za lagi. No co jest? No i przegraliśmy przeze mnie. Jest! Wygraliśmy. Baby Yoda. Mm. Halo? O. Ja zaraz do was wrócę. Wróciłem do was. <clears throat> Musiałem... Miałem... Musiałem ogarnąć internet, <clears throat> ale wróciłem. <clears throat> Ja ciągle gram pary i pary i pary, nie?
No, jak ktoś subskrybuje z mojego kanału Pawlo, to y, możecie wiedzieć, że Pawlo ma już ten, jak to się nazywa? Mm, nie, mo- nie, nie, nie mogę przypomnieć. Y, jakby, no nie, y, ten, jak to, League of Legends. Ja się nie będę zbliżał. Ja nie będę zbliżał się do tej em, ro, Rosy, bo nie chcę ryzykować. Oh shit. Ja uciekam. No i właśnie w tym momencie przegrałem. Albo nie. No właśnie ginę. No. Tu, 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 tu. Blondi golonka. Za dużo tu nie mówię, nie wiem czemu. <clears throat> Bum, bum, bum. Bęk, rozwaliłem. Spike jest na daleko i na blisko w ogóle. Wow, dostałem w cile. Uważaj, Robsik. No i zginąłem, wszystko przeze mnie. Wszystko przez po... Koko. Koko, co ty robisz? Kokos do nogi. Chodź na... Holy shit. Nyga, nyga, nyga. Boom. Nie, ja stąd, ja stąd uciekam.
No, coś ty zrobił, Koko. No i teraz... Ja nie mogę, no. Jak ja nie lubię takich graczy, którzy robią rzeczy bez sensu. Czasami trafiam na takich nubów, że oni mają taką rangę jedenastą, no dobra, to, no dobra ranga, nie? Ale oni tak grają słabo, nie umią zrobić nawet prawie żadnej sytuacji. No a ten gościu chyba ma lagi. No, o, no, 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 jeszcze przy... Kuba Pro, no bardzo jesteś pro. O shit. Bot jeden. Czemu jak ktoś się nazywał bot jeden? Banana. Banana unana. I wanna hate you wanna la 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 la. Banana unana. O, ktoś mnie ogląda. Nie. Nie warto. Albo warto? Nie, nie warto. Dobra. No, <laughs> przegraliśmy. Dwunasta ranga. I nie ma skrzynki. Dobra. W tym momencie żegnamy się, bo mi się nie chce długo robić tego odcinka. Nara i cześć!